Szanowni Państwo, niestety, proszę spojrzeć. Wszystko jest zategowane. Dycha jest <clears throat> cały czas. Jadę, trochę rozgrzałem, martwię się, że reszta się rozgrzeje. A, dmuchawa była. Dzień dobry, witam, szanowni Państwo. Niestety, jak auto stoi <clears throat> na dworze, to taki jest efekt. No niestety, w garażu nie mam, nigdy nie miałem. Tutaj nie sypane, nic nie robione na bocznych drogach. <clears throat> Gmina nie ma pieniędzy. <clears throat> Kurier stanu DPD. Ja akumulator zabieram na noc, no niestety. Mój zięć, wielki fachowiec po technikum samochodowym, nie zabrał i stoi. Córka musiała rano go do roboty odwieźć. Ach, ludzie nie myślą. Przy 10 stopniach, jeżeli akumulator ma rok powiedzmy, to już do domku zabieramy. Może się ze mną ktokolwiek kłócić, etc. 40 lat praktyki zawodowej za kierownicą. To mi wystarczy. Bez głupich gadek, cwaniaczków wszystkich, warsztatowców i tych podobnych. <clears throat> Jak <clears throat> czytam te wypociny tych dziennikarzy, żurnalistów, to mi się siusiu chce od razu. I podają, bo wszyscy mechanicy. Podaj nazwisko. Żaden się nie zgodzi po nazwisku mechanik powiedzieć, że to jest tak czy tak. To jest takie pieprzenie kotka za pomocą młotka.
No jeszcze podobnież mają przyjść większe mrozy. <laughs> To dopiero będzie. Znaczy ja na pewno nie będę jeździł, bo nie ma cudów. Akumulator do domu pójdzie, auto zostanie na dworze i na tym koniec będzie. Będę siedział w domu. Ale najważniejsze, że wczoraj mi się udało na mojej radiostacji, która ma moc do nadajniku 2,5 wata dosłownie, antena z CB radia, czyli z 11 metrów, niedopasowana do częstotliwości, na której wczoraj urzędowałem. No tak było, na chybił trafił, a wszystko przecież musi być dopasowane. To nie ma tak, że każde pasmo ma swoją długość anteny. Wczoraj ze dwoma stacjami francuskimi przeprowadziłem łączność, potwierdzili mi, już jest w międzynarodowym logu w internecie. Jedna 1530 odległość, druga Paryż 1800, że tak powiem, odległość. I potwierdzona, jak to się mówi. F4 i F8, numer stacji okręgów, że tak powiem. No dla mnie to szok jest niesamowity, bo wierzyłem owszem, że można na QRP to i tamto, ale nie do końca, bym powiedział. No i udało mi się, słuchajcie, kochani, z raportami 5,5, 5,7, ale było. Jest to cholerna odległość, a jaka moc. Nieraz problemy były przy 100 watach, a co dopiero 2,5 wata. No także jest zarejestrowany w sieci, że tak powiem, światowej. Ja się bardzo cieszę. Na razie, szanowni państwo, na pocztę idę.